Wakacje, wakacje, um, wakacje, wakacje, uh -huh, um, aha, uh wakacje, -huh, um, wakacje, wa wa va, wakacje, va, wakacje, va, va, wakacje, va, va, wakacje Ło, ło, całe wakacje, bo robię wszystko, co ja chcę Całe wakacje wolne od czasu, no i cząlce, mamy kory Chociaż dwa miesiące wolnego od szkoły Później zaczyna się, no i będzie koły Będzie bardzo trudno, będzie znowu znowu druga klasa, a dla was może już trzecia Może czwarta, piąta, szósta, siódma albo ósma Ale nie ma sensu, bo jesteśmy na wakacjach Wakacje, wakacje, robię, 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 robię tylko wakacje Lubię tylko wakacje, lubię, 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 lubię. tylko wakacje. Ło, wow, ło, wow. wakacje. Lubię tylko, tylko wakacje. Może druga klasa, może trzecia, może czwarta, może piąta, może szósta, może siódma, może ósma, albo nawet pierwsza. Ja już ją minąłem całe 10 miesięcy przeżyłem, a więc jestem cały, umiem wszystko, umiem, umiem wszystko. Przeżyłem dziesięć miesięcy, a więc jestem blisko. Dwa tygodnie jak to widzicie tydzień, ale nie wiem co ja robię, ale robicie, bo robimy wszystko. Dwa tygodnie jak to widzicie to tydzień, bo tydzień, bo tydzień do końca roku szkolnego. Myślałem, że to już koniec. Myliłeś się, bo to jest dopiero początek. Ło, wo, wo, koniec już szkolnego, koniec roku szkolnego, lubię to i jego. Ło, ło, koniec roku szkolnego, jeszcze dwa tygodnie, jak to widzisz, to tydzień. Ej, ej, zostały dwa tygodnie! Dwa tygodnie, dwa tygodnie, dwa tygodnie, dwa tygodnie, dwa tygodnie, dwa tygodnie, dwa tygodnie. Później będzie cała poza świętowała, że już będzie szkoła, już nie będzie stara, już nie będzie szkoły, już nie będzie pakowania, leki, stawane na i wracania Nie będzie już stawania na ósmą Nie będzie wracania ja jakieś 8 Bo, bo to, to ósma? Jeszcze nie widziałem, Ale robię wow. to Jezusia, Ej, ej, niepotrzebne życie Wakacje się zbliżają, a więc znowu te picie Wakacje zbliżają, wakacje zbliżają Dawaj cashback To będzie najlepiej na mano Wakacje, ba, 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 wakacje, wakacje Mam wakacje, mam wakacje, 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 bo robię wszystko co ja lubię, wszystko robię ja, no i ja jestem najdłużej. Ja, najdłużej, ja robię najdłużej, ja robię najdłużej, ja robię najdłużej. Co? Wakacje świętuję, o, o, będą loty z drona? Jeszcze tego nie wiem, bo wakacje kończę, no i będzie na niebie. O?